Słuchajcie, jesteśmy na pierwszym przystanku po meczecie. Mamy przed sobą cudowny widok. Czy też doszliśmy kawałek dalej do tak zwanego <laughs> kamieniołomu, jak to nazywam, czyli ruin starożytnych, które wam za chwilę pokażę. Ale zobaczcie na to, nie? Co tu się dzieje. Bydło dosłownie włazi wszędzie, na każdy kamień, na każdą wysokość, byle tylko sobie zrobić fotkę na tle następnych dwustu trzystu osób. Nic z tym nie widzę. Fajnie było sobie na takim czymś zrobić zdjęcie, czy wokół takich ruin, gdyby wokół nie było nikogo, bądź też kilka osób. No ale widzicie, osób jest aż ciemno, żeby nie powiedzieć, że aż czarno. A, <laughs> a ludzie i tak sobie robią te zdjęcia. No to ta poprzednia. Dojdę to jeszcze kawałek do góry, bo tam mamy jeszcze lepszy widok na to, na to, co pokazywałem wam kilka minut wcześniej. Dobra, doszliśmy do kolejnego punktu widokowego. Trochę się zdyszałem, ale tutaj warto było przyjść, bo jest zdecydowanie lepiej. No i też lepszy widoczek. Zobaczcie, tak to właśnie wygląda. Plusem takich zorganizowanych wycieczek jest też to, że samemu nie chciałoby mi się tutaj przyjeżdżać. Nie chciałoby mi się szukać tego miejsca. A nawet jakbym sam przyjechał, to na pewno bym tutaj nie dotarł tak szybko jak tym autobusem, ponieważ tutaj głównie jeżdżą autobusy wycieczkowe, czyli musiałbym dojechać do pierwszej wioski po tym mieście, w którym wczoraj byliśmy na zakupach i stamtąd tak naprawdę albo złapać stopa, albo iść z buta. Przy moich, z moim zwyrodnieniu stawów biodrowych to raczej jest nierealne do wykonania, tak więc ta opcja była najlepszą opcją. Słuchajcie, taka sytuacja, wracamy z powrotem. Zobaczcie, przed nami są jeepy z każdej strony. Tutaj generalnie, z każdej strony generalnie mają wywalone na to, gdzie kto parkuje, jak parkuje. Blokują całą drogę, teraz zaczynają przestawiać te samochody, tak aby nasz autobus mógł przejechać dalej. A tu po drodze mijamy knajpę.
I w ogóle chciałem wam jeszcze pokazać lokalną, to jest w ogóle wioska, która, w której mieszka tylko osiemdziesiąt kilka osób, w tym jedenaście dzieci i oni mają nawet swoją szkołę. A pokażę wam jeszcze jakby lokalną zabudowę, która nie wygląda zbyt interesująco. Um, tak naprawdę te domy są budowane, żeby były. Niektóre są nowe, niektóre są stare, um, bardzo ciasne zakręty między tymi budynkami. I na każdym budynku w ogóle w Turcji jest tak, że przynajmniej w tej części, na każdym budynku mają przynajmniej dwa panele fotowoltaiczne. Zobaczcie, jak to wygląda. Drzewa wchodzą do środka. <laughs> Eee, zobaczcie, jak tutaj wygląda. Na każdym budynku są panele fotowoltaiczne i beczki, takie beczki, zobaczcie. I typ mówi, że nawet zimą wystarczy, wystarczą dwie godziny, aby w beczkach woda była gorąca. Jest to woda do użytku domowego. Idziemy wioską do przodu, tu jest kibelek.
Hinter Mama laufen. Toilette links für Damen, rechte Seite für Herren. Toilette.
Tak tutaj wygląda. Przyjechaliśmy do jakiejś knajpki, parku czy czegoś takiego. Zaraz się dokładnie dowiemy. Taka typowa prowincja w tym miejscu. Tak, ach, to jest ten e, sad z pomarańczami, chyba to jest to, mi się wydaje. Zobaczymy jeszcze. That's the orange garden, nie? Oh, yeah.
Yeah, yeah, orange.
Mhm.
Orange right side and left side olive tree.
Oliwki mamy po lewej i po prawej mamy, mamy pomarańcze.
What's your name? Name? What's your name? Lucas. Look, orange. Pick up orange. Thomas, deine Orange da, guck mal. The orange, pick up. So, wir laufen hier weiter. Left side, uh, olives. This is all olives. Look here. Under the flower is olives. Olive pickup time is August, September, green, and October, November, December, January, brown or black. Uh, the November, December, Januar, Blühzeit ist, äh, da ist dann braun oder schwarz.
W ogóle mamy przewodnika, który mówi w trzech językach, po niemiecku, po angielsku i po rosyjsku, ale teraz się ogranicza, ogranicza tylko do em, angielskiego i do niemieckiego.
Von zehn Kilo Oliven kommt ein Kilo. From ten Kilo olives, if you uh, uh, make the juice, uh, olive oil, one liter. ten kilo, one kilo, one liter oil.
Weszliśmy do takiej knajpki, tawerny bym powiedział, w której tej panie wykonują, czy też gotują, pieką ich oryginalny chleb na kamieniu.
Zobaczcie, jak to wygląda.
Acele etme Ayşe abla, yavaş yavaş. Bak sıraya girdiler. Şuraya.
Zamówiliśmy sobie placek. Placek dla placków. dwa euro za placek z serem. Można było sobie też zamówić taki placek z wypiekany na kamieniu z serem i z szpinakiem. Ja mam uczulenie na szpinak, to wzięliśmy sobie z serem i do tego soczki. Taki soczek u nas w hotelu do śniadania euro, to i dwa, no wiadomo. Robią kasę na turystach, to też dwa euro, dwa soczki, sześć euro. Pank, poszło. Smacznego. Dobra, podsumujmy pierwszy posiłek na trasie. Krótko mówiąc, szału nie ma. Nie jest to warte na pewno dwóch funtów, czy też dwóch euro. Wziąłem, aby spróbować w ten sposób. Nigdy nie, nie jadłem czegoś takiego prosto z pieca, ale osobiście polecam coś takiego w wersji a la Tesco za siedemdziesiąt pensów. Jest lepsze, lepiej wypieczone. To centralnie nawet nie było dobrze wypieczone. Ser, zobaczcie, taki, taki twaróg i szczerze, no, no nie było to warte, nie było to warte. Jedyny plus soku jest tutaj taki, że no oczywiście to, on ta kobieta wyciska go na miejscu i jest taki naprawdę sok prawdziwy, prawdziwy pomarańczy. W hotelu ten za funta czuć, że jest lekko rozwodniony. No to ten plus. No to dajmy na to, że dajmy pięć punktów za sok i w skali od jeden do pięciu ten naleśnik to tak minus dwa. Zostaliśmy zaproszeni do domu. Możemy sobie wejść i poglądać, jak wygląda chałupa. Generalnie jest to bardzo nisko.
Moja babuszka.
Babuszka tu jest. Jelia Fredia. No, jest kibel. Trzeba się tam klocka postawić. <laughs> Coś ala, ala takie muzeum.
Nie wiem, ale chcę zobaczyć.
Okej. Tutaj pokój gościnny. No i tu mamy pokój gościnny. Zestaw wypoczynkowy.
Meblościanka. Obstrana lampa, nie? <laughs> Tutaj mamy chleb. O, generalnie taka chata. Tutaj mamy taras. Chyba najbardziej luksusowa część tej chałupy.
No i fotowoltaika.
I fotowoltaika. <laughs> Nie ma tutaj fotowoltaiki. Jest tam wyżej. O. Można sobie przejść dachem na pomarańcze. To jest przemysł.
Topla gel, topla gel.
Tak wygląda cofanie w autobusie w tak wąskim terenie przy tych wszystkich budynkach. Tam z przodu, z przodu stoi traktor.
Bye bye, Mama Aisha. Bye bye. Everybody here? Alle da?
Dobra, no to lecimy dalej. Liścia byś dostał, nie? <laughs>